Jeżeli nie da się wygrać, no to trzeba chociaż zremisować. Stal Jasień, Piast Czerwieńskie 1-1. Z nami prezes Mariusz Sierko, troszkę niepocieszony, no ale taka jest piłka po prostu.
No dokładnie, no nie wszystko wygramy, wiemy doskonale. Dzisiaj trzeba było zrobić tutaj wynik, niestety nie udało się. Czerwieńsk pokazał jednak, że jest tym zespołem walczącym. To spadkowicz z tamtego sezonu czwartej ligi. Wcale się tutaj nie podłożyli, grali mocno, finezyjnie, może to nie było gra, ale była twarda, męska. Taka przypominała mi trochę wojnę i Warcaby, no i skończyło się podziałem punktów niestety.
Początek znakomity, już w 8 minucie bramkę strzelił Jasieniak, Jasienianin chyba, tak?
Tak. Tak.
Bartłomiej Toczaniuk i wydawało się, że będzie podobna sytuacja jak w tym ostatnim tutaj meczu z Tęczą Krosno Odrzańskie, ale jednak Piast wnioski wyciągnął.
Nie wiem, czy to też nie było troszeczkę naszej winy, żeśmy cofnęli się niepotrzebnie, daliśmy trochę pograć drużynie z Czerwieńska.
Komary nas atakują.
Natomiast no tak to wyglądało. No nie mam po prostu dzisiaj takiej, mówię, werwy. Chyba ja też sam sobie nie wiem, czy to środek tygodnia robi swoje, czy też te mecze, które gramy, środa, piątek.
Prezes, weź pod uwagę właśnie, że jest ten termin napięty. Co 3 dni gramy mecze w lidze angielskiej.
Tak. No tak, nie licząc tego weekendu, gdzie graliśmy z Małomicami, no to praktycznie cały czas środa, sobota, niedziela i środa. To gdzieś już powoli, powoli się odbija.
Tak, odbija się gdzieś tam w nogach.
Tak. No i mówię, no co, no mecz walki. Dobrze, że mówię, że skończył się, bo Czerwieńsk też miał akcję. My mieliśmy parę akcji, Czerwieńsk też miał, troszeczkę mieliśmy szczęścia.
Tak, tak.
W pierwszej połowie mogliśmy też zapiąć to. Natomiast co, no mecz się skończył wynikiem chyba sprawiedliwym, bo tutaj nie ma co zwalać tego, no po prostu sprawiedliwy wynik.
Myślę, że tak.
Uważam, że 1-1 było jak najbardziej wynikiem rozsądnym, sprawiedliwym i tyle.
Ale patrząc na tabelę i na wyniki pozostałych zespołów, dużo tam się nie zmieni chyba.
Widzieliśmy, Ołobok wygrał, Szprotawa, Ołobok zremisował, Łęknicy, Szprotawa wygrała, Zamet wygrał, także gdzieś ta różnica jest cały czas na poziomie 10, 9 punktów, także no nie patrzymy się, najważniejsza teraz akcja Krakowa, tam trzeba zagrać dobre zawody, lepsze niż tutaj na pewno, osiągnąć dobry wynik i powoli koncentrować się na meczu z Kunicami.
Tak jest.
Po meczu z Kunicami tutaj nastąpi rebranding tej płyty, bo już tutaj chłopcy mówią, że gra się u nas jak na stole bilardowym.
No. Tak, tak, tak.
No nie idzie grać tutaj, no nie oszukujmy się, jak jest <clears throat> przepraszam, mokro, to jest glinianie i można się utopić, można po kostki wpaść. Jak się robi sucho, to jest po prostu tak, że no jest twardo i ta piłka nie pozwala tak grać na finezyjnie, ale no mówię, no zobaczymy. Wnioski wyciągniemy na pewno, już na pierwsze rozmowy gdzieś były odnośnie tak jak gdyby trójmeczu, czyli chcemy skończyć Kargowa, Kunice i Czerwień. Zaplanowaliśmy sobie 7 punktów gdzieś tam w głowie, ja przynajmniej zaplanowałem.
Cały czas jest to możliwe.
Cały czas jest to możliwe, jeżeli dobry wynik z Kargowej wywieziemy, to później mamy kolejny taki trójplan i też myślę, że uda nam się zrobić 7 punktów i myślę, że wtedy już będziemy jedną nogą tam, gdzie chcemy być.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dziękuję.